Poklatkowa technika animacji to metoda wykorzystywana również w filmach naukowych do rejestrowania procesów, które w rzeczywistości trwają wiele godzin czy tygodni, jak na przykład wzrost roślin czy zmieniające się niebo albo eksperyment naukowy. Dziś pokażę Wam eksperyment tworzenia kryształków soli w moim wykonaniu. Na początek potrzebne są dwa naczynia, w tym jedno przezroczyste, coś do mieszania, sól i wrzątek. Tworzę roztwór nasycony, czyli dosypuję tak dużo soli, aż przestanie się rozpuszczać. Po wymieszaniu przelałam do słoika, filtrując przez chusteczkę sól, która się nie rozpuściła. Do patyczka przywiązałam kawałek naturalnego sznurka i zawiązałam na końcu supełek, bo chciałam, żeby tam właśnie urósł mi kryształek. Wydzieliłam specjalne miejsce do rejestrowania mojego eksperymentu, ustawiłam lampkę, a w czasie robienia zdjęć zasłaniałam okno, żeby oświetlenie było niezmienne. Problem w tym, że zapominałam o robieniu zdjęć i tak kilka razy rozpoczynałam ten eksperyment od nowa. Ale w końcu się udało. Efekt nie jest oszałamiający, ponieważ dosyć szybko oszroniły mi się szybki słoika i niewiele jest widać. Powstało wiele małych kryształków, nie jeden duży, tak jak to sobie wyobrażałam. Ale muszę przyznać, że była to interesująca przygoda i zachęcam do eksperymentowania, bo efekty nie zawsze są przewidywalne.